Od dwa tysiące czternastego roku Ukraina prowadzi wojnę z Rosją, od dwa tysiące dwudziestego drugiego zmaga się już z rosyjską inwazją, która grozi jej dalszemu niepodległemu bytowi. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prezydent Rosji Władimir Putin przedstawił warunki rozpoczęcia negocjacji pokojowych. Moskwa domaga się wycofania wojsk ukraińskich z czterech obwodów Ukrainy: donieckiego, ługańskiego, chersońskiego i zaporoskiego, czyli obszaru, który Rosja zdążyła już zaanektować. Ponadto prezydent Putin zadeklarował, że Federacja Rosyjska pragnie neutralnej, niezaangażowanej i nieposiadającej broni jądrowej Ukrainy z gwarancją praw i wolności obywateli rosyjskojęzycznych. Kreml chce także demilitaryzacji i denazyfikacji państwa ukraińskiego. Warunki postawione przez Moskwę są bliźniaczo podobne do tych stawianych jeszcze przed inwazją z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pomimo zatem, że Rosja przez ponad dwa lata nie zrealizowała swoich celów w stosunku do Kijowa, to ani na trochę nie zaniechała swoich planów. To pozwala przewidzieć, co się stanie, jeżeli Ukraina ulegnie w końcu naporowi armii rosyjskiej. Straty terytorialne i ludnościowe. W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja dokonała oficjalnej aneksji czterech obwodów ukraińskich: donieckiego, ługańskiego, chersońskiego i zaporoskiego. Stało się tak mimo tego, że żadnego z nich armia rosyjska nie kontrolowała w całości, a częściej jedynie niewielkie fragmenty. Była to zatem fikcja prawna, ale zarazem pokazanie, dokąd sięgają rosyjskie roszczenia terytorialne wobec Ukrainy. Wybór tych czterech obwodów nie jest w żaden sposób przypadkowy. To na obszarze obwodu donieckiego i obwodu ługańskiego powstały w dwa tysiące czternastym roku kontrolowane przez Rosję samozwańcze republiki. Wówczas zakładano, że będą one początkiem nowego parapaństwa pod nazwą Noworosja. Nazwa nawiązywała do dawnej carskiej guberni obejmującej właśnie obszar dzisiejszej wschodniej i południowo-wschodniej Ukrainy. Ofensywa wojsk ukraińskich udaremniła jednak realizację tego pomysłu. Dziś Rosja znów stara się odzyskać nad tym obszarem kontrolę, ale nie pod przykryciem kontrolowanego przez siebie niby państwa, lecz oficjalnie przyłączając to terytorium do Rosji. Przynieść to może Moskwie wiele korzyści. Przede wszystkim da to lądowe połączenie z anektowanym w dwa tysiące czternastym roku Półwyspem Krymskim. Prócz tego wymienione obwody to tereny z największą koncentracją przemysłu i surowców na Ukrainie.
A w dodatku są one zamieszkałe w znakomitej większości przez ludność rosyjskojęzyczną, która od drugiej połowy siedemnastego wieku znajdowała się pod panowaniem Rosji. Dla Kremla ma to niebagatelne znaczenie, bowiem Rosja obecnie znajduje się w poważnym kryzysie demograficznym i by utrzymać w republikach Federacji Rosyjskiej przewagę ludności rosyjskiej, potrzebuje po prostu większej liczby Rosjan. Jednym ze sposobów na to jest rusyfikacja Ukraińców, czy jak to się w Rosji niegdyś określało, Małorosjan. Jeszcze przed rewolucją bolszewicką lansowano koncepcję troistości narodu rosyjskiego, na który mieli się składać Wielkorusini, Białorusini i właśnie Małorusini, czyli Ukraińcy. Władimir Putin przypomniał o tej idei na łamach swojego artykułu z lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o jedności narodowej Rosjan i Ukraińców. Moskwa sądzi, że nawet jeżeli ludność z przyłączonych obwodów dziś uważa, że jest ukraińska, to intensywna propaganda i indoktrynacja w szkołach pozwoli na nowo obudzić w nich narodowość rosyjską, zwłaszcza że chodzi tu o ludność rosyjskojęzyczną i w znacznej części prawosławną. Najprościej to uczynić z małymi dziećmi, stąd Rosjanie nawet w czasie działań wojennych wywożą je w celu rusyfikacji w głąb Rosji. Dla Ukrainy utrata tych czterech obwodów oznacza zatem poważny problem. Charków z blisko półtora milionem mieszkańców stanowił dotąd drugie co do wielkości miasto Ukrainy. Na szóstym miejscu znajdowało się Zaporoże z ponad siedmiuset tysiącami mieszkańców. Przed dwa tysiące czternastym rokiem w czterech anektowanych obwodach mieszkało przeszło dziesięć milionów ludzi. Wskutek jednak wojny liczba ta uległa wyraźnemu skurczeniu, być może nawet o połowę. Zresztą sama liczba mieszkańców Ukrainy maleje od dekad. Na początku lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku Ukraina posiadała przeszło pięćdziesiąt milionów obywateli. Dziś to państwo zamieszkuje około dwudziestu dziewięciu milionów. Wpływ na to miały nie tylko wojenne migracje, ale również emigracja zarobkowa i niski przyrost naturalny. Utrata zatem czterech wschodnich i południowo-wschodnich obwodów to utrata kolejnych milionów obywateli. W dodatku to także utrata przemysłu, który w warunkach pokojowych mógłby służyć odbudowie gospodarczej tego państwa. To wszystko zaś pomaga Moskwie w realizacji kolejnych punktów planu pokojowego dla Ukrainy. Zmiany polityczne. Putin domaga się również demilitaryzacji i denazyfikacji Ukrainy. Jest to nic innego jak ukryte żądanie zmiany ukraińskich władz. Sama zresztą inwazja z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęła się od próby obalenia dotychczasowego prezydenta i rządu i powołania w ich miejsce władz prorosyjskich.
Wydaje się, że Rosja nie zakłada tym razem sprawowania kontroli nad Ukrainą przez marionetkowy rząd. Wówczas bowiem propozycja demilitaryzacji Ukrainy byłaby zbędna, bo tą armią i tak by kierowali Rosjanie. Moskwa bardziej oczekuje zabezpieczenia swoich zdobyczy terytorialnych. Temu właśnie ma służyć powołanie rządu, który nie będzie rewizjonistyczny względem Rosji, czyli jak to Rosja określa, nie będzie nazistowski, a jednocześnie nie będzie miał instrumentów do prowadzenia takiej polityki. Jest to bardzo sprytne zagranie, by skłócić samych Ukraińców. Powołanie rządu marionetkowego i utrzymywanie stałej rosyjskiej kontroli nad ukraińskim terytorium doprowadziłoby do wzmożenia oporu wobec rosyjskiej okupacji. Byłaby to powtórka z sowieckiej interwencji w Afganistanie, która ostatecznie została przez Z S R R przegrana. Tymczasem jeżeli utworzenie nowego rządu będzie elementem porozumienia pokojowego, a ten rząd będzie się składać nie tyle z polityków prorosyjskich, lecz tych, którzy będą gwarantować realizację tego pokoju, to jest to przepis na spore problemy wewnętrzne dla Ukrainy. Demilitaryzacja oznacza zredukowanie obecnie liczącej blisko dziewięćset tysięcy żołnierzy armii. Kilkaset tysięcy osób będzie musiało zatem odnaleźć się w życiu cywilnym. Ich złość będzie się kierować nie tylko w kierunku Rosji, ale wobec tych, którzy zgodzili się na takie warunki pokoju. Tym samym zdemobilizowani żołnierze będą stanowić doskonałe zaplecze dla rozwoju ruchów ekstremistycznych, które będą dążyć do przechwycenia władzy. Być może także pojawią się tendencje separatystyczne, bowiem zachodnia część Ukrainy odznacza się wręcz skrajną antyrosyjskością. Po drugiej wojnie światowej to tu najdłużej w całym Z S R R trwał zbrojny opór przeciwko władzy Sowietów. Ruchy skrajne na Ukrainie będą tym popularniejsze, im słabsza będzie kondycja ukraińskiej gospodarki. A pozbawienie Ukrainy jej najbardziej uprzemysłowionych obwodów może mieć tu kluczowe znaczenie. Jest to scenariusz niemal bliźniaczo podobny do tego, jaki zrealizował się w Niemczech po pierwszej wojnie światowej. Tym razem jednak rozwój ruchów skrajnych i problemy wewnętrzne Ukrainy dadzą Rosji argumenty na rzecz denacyfikacji tego państwa i utrzymywania nad nim kontroli międzynarodowej. Ukraina zatem byłaby międzynarodowym pariasem, a to wzmogłoby nastroje radykalne nie tylko wobec Rosji, ale również wobec państw Zachodu, które doprowadziły do takiej sytuacji. Wobec kryzysu gospodarczego zdemobilizowani żołnierze byliby także doskonałą podstawą do rozwoju zorganizowanych grup przestępczych. W oparciu o liczną po wojnie diasporę ukraińską za granicą mogłyby one przerodzić się w grupy mafijne działające w wielu krajach. Ukraina zatem po przyjęciu rosyjskich warunków pokojowych zaczęłaby przypominać państwo upadłe, słabe gospodarczo, targane wewnętrznymi Tarciami na granicy wręcz wojny domowej. Dla Rosji będzie to doskonała wiadomość. Ukraina przestanie dla niej stanowić problem, a stanie się problemem Zachodu. Nawet zakładając, że Ukraina zacznie się odradzać, to będzie miała znacznie mniejszy potencjał, by w jakikolwiek sposób odzyskać utracone ziemie. Tymczasem to Rosja po przejęciu obwodów zaporoskiego, chersońskiego, donieckiego i ługańskiego będzie miała znacznie lepszą pozycję do kolejnych ataków. Klęska Ukrainy rzuci zresztą blady strach na świat Zachodu. Moskwa zachowa swoją dużą, przećwiczoną w boju armię. W dodatku będzie miała ukraińskie zasoby, by polepszyć swoją sytuację gospodarczą czy demograficzną. Dzięki temu kolejnymi groźbami agresji będzie mogła skutecznie szantażować państwa NATO.